Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Toni Kroos. Diego Forlan. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Polacy przy piłce. Groźnie, może strzelać! Próba mierzonego strzału, ale tutaj chyba trzeba było uderzyć prosto i pewnie.
Też tak sądzę, tymczasem zawodnik sam sobie utrudnił zadanie.
Can the owner of the red convertible, registration S N U G one, please return to your vehicle immediately?
Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Thank you.
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta.
Goal for the hosts, number nine, Jude Bellingham.
Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Zawodnicy Olympiku Lyon wznawiają grę. Pokrzyżowała im nieco szyki ta bramka. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Czy trafi do siatki? Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Tu powinien być gol! Tu wszyscy czekali na gola. On to psuje.
Może być zły na siebie, na pewno będzie w myślach do tego wracał.
Czy mu się uda? Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Gospodarze prowadzą jednym golem, ale ich fani chcieliby, żeby ten mecz już się skończył. Na trybunach doping miesza się z niepokojem.
Może pogrzebać rywali! Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami. Mamy więc trzy do jednego. Toni Kroos, Bellingham, Luis Figo. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Brawo, niewiarygodne umiejętności techniczne. Forlan może strzelać. Sędzia gwiżdże po raz ostatni i zespół gości przegrywa. No, nie tego się spodziewali.
No tak, mówimy tutaj o zasłużonej porażce. Dwie bramki różnicy w wyniku końcowym nie mogą być i nie są dziełem przypadku. Przede wszystkim za dużo było tu przegranych starć w środku pola, żeby myśleć o korzystnym wyniku końcowym.
To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Czy wykorzysta tę okazję? Biało-czerwoni tracą piłkę. Iniesta. Rusza do... Iniesta! Chyba będzie gol! Dobrze wyjaśnia w szesnastce.
A reminder, this stadium is a no-smoking stadium. Please do not smoke in any part of the stadium. Thank you.
Florian Wirtz. Czy zdoła dośrodkować? Interesując. Jak to rozegra? Proszę Państwa, piłka znowu w siatce! Polacy z kolejnym trafieniem.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja.
Goal for the hosts, number ninety-nine.
Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol.
I ruszamy od środka przy stanie dwa zero. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Aleksander Isak. Ryan Gravenberch. Zdecydowane wejście w piłkę. Ostatnie minuty spotkania. Reprezentacja Polski zdecydowanie prowadzi. Uwaga, ma szansę! I piłka po raz kolejny w siatce.
Goal for the hosts, number twenty-two.
Musiałby się zdarzyć cud, by przegrywająca drużyna podniosła się z desek.
Ależ technika. Na powtórce widać, jak umiejętnie podkręca piłkę. Do takiego strzału trzeba mieć naprawdę ułożoną nogę. Piękna bramka.
Florian Wirtz. Ryan Gravenberch. No i Di Natale. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
Mecz się właśnie skończył. Liverpool ponosi porażkę, a to zdarza się niezwykle rzadko.
Please remember there will be a fifteen minute delay at the end of the game to allow visiting supporters to leave safely.
Niestety dziś zespół zagrał poniżej swoich możliwości.
Thank you.
Liczyłem, że wyżej zawiesi poprzeczkę, ale okazał się po prostu słabszy.